Witam wszystkich serdecznie. W tym tutorialu opowiem o utworzeniu nowego projektu w Adobe Premiere Pro. Po włączeniu programu wyświetla się okienko powitalne. W jego górnej części znajduje się lista ostatnio używanych projektów. Poniżej znajdują się trzy przyciski. Pierwszy z nich odpowiada za utworzenie nowego projektu, kolejny za otwarcie projektu, który już istnieje poprzez wybranie jego lokalizacji na naszym dysku twardym i trzeci przycisk to pomoc. My utworzymy nowy projekt, czyli wybieramy pierwszy przycisk. Wyświetliło się nowe okienko składające się z dwóch zakładek. Zajrzyjmy do drugiej zakładki, do Scratch Disks. Tutaj mamy możliwość wybrania lokalizacji zapisywania plików, które będą powstawać w trakcie naszej pracy w programie. Czyli są to takie pliki jak przechwytywane wideo czy podgląd wideo dźwięku. Obecnie ustawione są na tą samą lokalizację co cały projekt, ale można wybrać całkowicie dowolne miejsce z naszego dysku twardego. W pierwszej zakładce tu są ogólne informacje na temat formatu wyświetlania. Ja zmieniłam tu tylko format przechwytywania na HDV, czyli na format wysokiej rozdzielczości. Poniżej można zdefiniować sobie lokalizację całego projektu oraz nazwać nasz projekt. Ja nazwę go Tutorial 01. W kolejnym oknie wyświetliła się nam lista gotowych presetów naszej sekwencji, czyli gotowych ustawień wideo i audio. Mogą być różne możliwości, różne formaty rozdzielczości i dla osób początkujących na pewno nie jest to łatwe. Nawet jeżeli będą wiedzieć, że na kamerze mają napisane AVHD, to po rozwinięciu AVHD tak naprawdę jest cała masa możliwości wyboru. Aby to Wam ułatwić i żeby Adobe Premiere Pro automatycznie sam za Was dokonał tej trudnej decyzji, wystarczy tutaj anulować.
Zaimportować tutaj plik wideo, który będziemy używać w naszym filmie. I teraz klikamy lewym przyciskiem myszki na nasz klip, na tą ikonkę i przeciągamy go na drugą ikonkę od prawej strony na dole, czyli na sąsiednią od kosza i puszczamy lewy przycisk myszki. Teraz pojawił się drugi plik, tak samo nazywający się jak ten klip filmowy, który przeciągaliśmy. A co najważniejsze, tutaj obszar osi czasu w prawym dolnym rogu już nie jest wyszarzały, tylko stał się aktywny. Czyli powstała już nasza sekwencja, na której będziemy pracować. I tą nazwę możemy tu zmienić sobie. Sekwencja. I teraz, jeżeli jesteście ciekawi, jakie są właściwości tej sekwencji, to możemy to sprawdzić, klikając na zakładkę sekwencja i ustawienia sekwencji. I teraz tutaj Editing Mode to jest właśnie ten gotowy preset i tu widzicie, że to jest AVHD 1080 i Anamorphic. I zasadniczo materiał jest 25 klatek na sekundę, rozdzielczość 1440 na 1080. Dobrze, to myślę, że teraz bez problemu sobie poradzicie z utworzeniem waszych pierwszych projektów. Powodzenia!